Proszę Państwa, mamy rybę. Andrzej Rogoziński w akcji. Z trollingu na białą gumę mamy coś ładnego. Kurwa, ładny jest.
Ładne to chyba kurwa nie jest, wiesz?
Co mówisz?
Ładne to nie wiem, czy to kurwa jest.
Jo.
Też trochę taki kurwa.
Ale tak z początku to ładnie przygrał, przybił.
No teraz już idzie kurwa lekko.
Jo. Podebrać?
Możesz.
To podbiorę. Pokażemy teraz na rybkę, może się pokaże. No on tak, taki mały to nie jest Andrzej. Jeszcze się nie pokazał. O kurwa, ładnie, ładnie panowie, proszę państwa i panie. O kurwa. Pięćdziesiątka to spokojnie, Andrzej. O kurwa, pięćdziesiątka toś to jest pyta jak chuj. Dawaj go. Nie, nie, ale ładna. Leciutko, leciutko, żeby... Taki oto szczupak Andrzeja.
Ale wymiar ma jebany.
Mama, ma. I nawet jest spasiony. No i to właśnie taka rybka. Wypięło mu się? <laughs> Kurwa, widziałeś co się dzieje?
Och kurwa.
Pokaż się, Andrzejku. I pokaż się z tą rybką. No, pięknie. <laughs>